Co z obwodnicą Krosna Odrzańskiego? Mamy nowe informacje. Informacje, które przybliżają nas do realizacji tej inwestycji. 19 grudnia 2023 roku wybrano wykonawcę. Spośród 8 ofert najkorzystniejszą złożyła firma Polaqua, która realizację trasy wyceniła na kwotę ponad 305 milionów złotych. Przypomnijmy, że od momentu wyboru wykonawcy pozostałe firmy miały 10 dni na odwołanie od decyzji, co znacznie mogłoby przedłużyć czas oczekiwania.
Musimy też pamiętać, że można się od nich odwołać, tak? Czyli od naszego wyboru najkorzystniejszej oferty, bo na przykład inni wykonawcy też śledzą, ci szczególnie, którzy są zainteresowani uzyskaniem tego zamówienia, czy konkurenci złożyli takie oferty, jak powinni złożyć.
Jak się dowiadujemy, odwołań nie było, a obecnie trwa procedura szykowania dokumentów.
Nie było odwołań, natomiast jeszcze są szykowane dokumenty, które są niezbędne do podpisania umowy, także jeszcze chwilkę musimy na tą umowę poczekać, ale wszystko idzie w dobrym kierunku.
Zgodnie z wcześniejszymi założeniami umowa ma zostać podpisana w pierwszym kwartale tego roku.